Witajcie moi kochani, minęła godzina szesnasta i tak jak miało być, tak też się stało. Została nam już udostępniona mapka wigilijna, więc możemy teraz co zrobić? Zakończyć dwa questy, które były tutaj zaczęte dawno, dawno temu, a odebrać nagrody i zakończyć je możemy dopiero teraz, właśnie w Wigilię po godzinie szesnastej. Do tego jeszcze, jak mi się uda, to yy, tam chyba jeszcze parę innych rzeczy można zrobić. No ale tak czy tak, musimy się dostać yy, właśnie yy, na tą mapkę wigilijną. Dobra, ja to zrobię tak. Mam sobie tutaj taki magiczny obłąkaniec. Biorę sobie taki magiczny obłąkaniec, idę sobie do takiego baranka, pytam się, czy mnie zawiezie. On oczywiście jest chętny, zawozi nas. My przechodzimy przez drzwi i jesteśmy na całej posiadłości tutaj yy, korniszonów i wchodzimy do ich cudownego domku. I tutaj mamy niejaką Dulczemynę. No i ona od razu nas przenosi właśnie na mapkę wigilijną. I tutaj mamy masę N P C, tak jak widzicie jest Święty Mikołaj, jest choinka. No dużo tego jest naprawdę. Tutaj mamy kolejarza, u którego możemy wyjść. Tutaj mamy druida. Z nim nie ma żadnego dialogu. Ja teraz przejdę sobie, pokażę wam, co tutaj możemy spotkać, a przy okazji oczywiście za chwilę pokończymy nasze wszystkie pozostałe questy. Ta, to ten skrzatek, który tam był. Tutaj mamy Van Bera. Tutaj ktoś już jakieś hero wyrzuca. Tutaj jest nauczyciel muzyki. No ale dobra, przejdźmy do sedna naszej sprawy. Jest choinka, ale to nie jest ta choinka, o której nam zależy. Ale za to jest święty Mikołaj, który nam życzy wesołych świąt. Jest kolejna kobieta uboga, ubogi mężczyzna, czyli taki pakiet ubogich. I jest Dulczemyna. I jest tysiąc osób, które pisze się Kfighter. Jest Dulczemyna. Kocham tę podniosłą świąteczną atmosferę. Ty, Kfighter. No nieważne. Pogadajmy, pogadajmy, pogadajmy. Gdy już rozpakujesz prezent, wracaj szybko do stołu, bo kolacja stygnie. No to moi kochani, mm, lecimy po prezent. Czyżby przyjaciele przygotowali dla ciebie prezent? No dobra, no to idziemy po prezent. Szukamy gdzieś tutaj prezent i mamy prezent od, korni-, od korniszonów, przepraszam, i od Mikołaja. Więc pierwszy bierzemy od korniszonów.
I kończymy questa, otrzymując trzy nowe przedmioty. Ja zaraz zobaczę. Pierwszy z nich to oczywiście waluta eventowa, drugi z nich to pierożki grzybowe, a trzeci to gwiazdka z nieba, czyli bardzo dobra mikstura, którą już kiedyś miałem i używałem i mam ją chyba nadal jeszcze z poprzednich lat. I takim oto sposobem zakończyliśmy questa numer jeden i został nam quest numer dwa. Są to prezenty od Mikołaja. Pamiętajcie, wybierajcie sobie, co chcecie dostać i teraz to dostaniecie. Oczywiście trochę punktów doświadczenia, ale poza tym to dostajemy tutaj borsuka od Ludka, ponieważ ja wybrałem coś praktycznego chyba, nie pamiętam, zależy co wybraliście, to taką dostaniecie legendarną y, tutaj zabawkę. Jest i Rosalia, y, jest i Śnieżna Dama, bo oczywiście znajdujemy się, tak jak widzicie, teraz w pomieszczeniu Śnieżnej Damy. Tutaj jest oczywiście obok Dziadzio Mróz, jest i lustro. To tym razem już w lustrze będziemy mogli się chyba przeglądnąć. Ale jak przejdziemy dalej, to zostaniemy prawdopodobnie wyrzuceni właśnie na taką mapkę, jaką jest cmentarzysko szerpów, czyli, czyli jakaś ciekawa mapka. Gdzie tu są jakieś w ogóle? Co ja tutaj robię? A dobra. Tutaj są skały mroźnych śpiewów. Taki sobie żarcik zrobiłem, że niby nie wiadomo, co się dzieje. No i tak możemy przedostać się przez lustro, także już wiecie, co możecie zrobić. Wracamy jeszcze raz do naszego, naszej mapki wigilijnej. I jesteśmy z powrotem. Została nam jeszcze jedna rzecz, jest to wielka wiewióra. Ponieważ z jednego z questów dostaliśmy yy, coś, gdzie... O, tutaj mam. Są to wiórcze przysmaki, które u tej właśnie wiewiórki możemy wymienić na dodatkowe błogosławieństwo kolejne, które już dzisiaj otrzymałem. No jest też dosyć dobre. I jeszcze do tego, <clears throat> ale to już nie jest związane z tą mapką, mamy takie nasionko, które możemy zasiać sobie w, chyba w łanach zbóż, ale o tym oczywiście nagram osobny filmik, jak już troszeczkę nam atmosfera tutaj świąteczna spadnie i już wszyscy zdążycie porobić wszystkie możliwe questy. Tutaj oczywiście mamy stół, mamy ubogą rodzinkę, która była w jednym z questów, jaki pomagaliśmy, jest baran, są dzieci oczywiście śpiewające. No ogólnie jak to wypadałoby na Wigilię, są wszyscy i też jest wolne miejsce, jak widać nie tylko jedno, ażeby ludzie mogli sobie tutaj przychodzić. O, pychota, dobra. Wszystko git. Tutaj też jest skrzatka strojnisia.
Ale po chwili potrafi nas zamienić w taką oto postać. No i to chyba, moi kochani, jest wszystko, co możliwe. Tutaj jest drugie zwierciadło, ciekawe, gdzie ono prowadzi. No ale zaraz zobaczymy. Prawdopodobnie w to samo miejsce, co to, które jest po drugiej stronie. Ale to wszystko zaraz jeszcze na sam koniec zobaczymy. Czyli, moi kochani, dwa quesciki zakończone, wiórcze przysmaki wymienione. Wszystko, co mogliśmy zrobić, zrobiliśmy. Jeszcze zostało mi nasionko, chyba że coś ominąłem, ale to jeszcze nie wiem. Jeszcze oczywiście na dniach nagram ciekawostki, a teraz życzę Wam wesołych świąt od Kfightera i uciekam zaraz na swoją własną wigilię. Także trzymajcie się, też żebyście nie siedzieli przy komputerze tak długo i żebyście w końcu poszli tam do rodziny, na dół czy gdziekolwiek. Chociaż jeszcze trochę czasu mi chyba brakuje, bo dopiero ktoś pojechał po, po jakąś tam babcię, jedną, drugą, to, to jeszcze mam chwilę, żeby sobie coś porobić. A jeszcze muszę prezenty schować. Dobra, ja uciekam, moi kochani. Jeszcze się z wami zobaczę jutro na pewno, jak coś będziemy nagrywać w drugi dzień świąt, chyba że mnie nie będzie w domu, ale mam nadzieję, że, że połowę dnia będę, a drugą połowę nie będę. I w tej pierwszej połowie coś mi się uda zrobić. No ale mniejsza o to, ja uciekam, naprawdę życzę wam wesołych, udanych świąt. Życzeń margonemskich to tak średnio, co mogę wam życzyć, lotów i ekspienia i w ogóle. A ogólnie to ja nie lubię składać życzeń, jakoś nie jestem taki super ekstra, także wesołych świąt, ja uciekam. Do zobaczenia.